Rodzajów Sił Zbrojnych uruchomił dostępne siły i środki pozostające w jego dyspozycji. Panie generale, czego dowiadujemy się z tego komunikatu?
No tak naprawdę no przede wszystkim, że coś miało miejsce, czyli jest tutaj jednak inna informacja niż wtedy, kiedy miały różnego rodzaju miejsce zdarzenia, a dowództwo operacyjne tak naprawdę nie reagowało czy nie informowało. Natomiast no, trudno oczekiwać też od dowództwa operacyjnego jakichś szczegółowych informacji, co leciało, skąd leciało, no, ponieważ potrzebuje czasu przede wszystkim, żeby znaleźć szczątki tego, co przekroczyło naszą granicę, sprawdzić, zidentyfikować, zbadać trajektorię, sprawdzić dane z tych środków rozpoznawczych, które chronią czy monitorują to, co się dzieje na granicy Polski. Dopiero wówczas ten komunikat uzupełniony o jakieś dodatkowe, szczegółowe informacje. Myślę, że mimo wszystko komunikat wystarczający, aczkolwiek mamy tą świadomość, że na granicy, za naszą granicą toczy się wojna i zarówno jakaś zabłąkana rosyjska rakieta, jak i nawet systemy przeciwlotnicze zaawansowane technologicznie ukraińskie, no mogą przekraczać naszą granicę.
Panie generale, jaka, bo oczywiście my musimy poczekać na, tak jak pan powiedział, na dalsze ekspertyzy, na pewno na opinię biegłych w tej sprawie, ale jaka informacja będzie tutaj najistotniejsza? Do kogo należała ta rakieta?
No zdecydowanie tak, do kogo ta rakieta należała, bo można domniemywać, że strona rosyjska celowo prowadzi działania czy ostrzeliwuje Ukrainę właśnie przy granicy z Polską. Przypomnijmy, tu nie ma jakichś zgrupowań wojsk, które by walczyły, nie ma jakichś intensywnych walk. Są to z pewnością działania przede wszystkim prowokacyjne, które no, mają też na celu destabilizowanie czy nawet prowokowanie także strony polskiej. I to jest istotne. Czy rzeczywiście to była przeciwrakieta ukraińska, czy też rosyjska rakieta zabłąkana, czy też po prostu szczątki jednej albo drugiej.
Czyli tak naprawdę mamy tutaj kilka opcji. Z jednej strony wypadek, z drugiej strony prowokacja, jakieś celowe działanie, ale także może być to pocisk obrony przeciwlotniczej.
No, mieliśmy w Czopkowie właśnie z taką sytuacją, że był to do czynienia pocisk obrony przeciwlotniczej i tutaj podkreślam raz jeszcze, to nie jest, niestety Ukraina nie ma zaawansowanych technologicznie systemów obrony, część pozyskuje, no ale część tych przestarzałych wykorzystuje, które no, mogą czasem po prostu zabłądzić. Z pewnością, bo tutaj wiemy doskonale, że ten kontakt czy komunikacja między stroną ukraińską i polską jest, jesteśmy uprzedzani o tych działaniach, no ale wtedy, kiedy Ukraina broni przed atakami rakietowymi rosyjskimi, po prostu używa wszystkiego, czym dysponuje.
Panie generale, ja myślę, że to jest bardzo ważna kwestia, o której pan mówi, bo my teraz oczywiście no, przez to, co dzieje się na Ukrainie, wiemy coraz więcej na temat tych systemów obrony przeciwlotniczej, ale tak naprawdę no, chyba się pan tutaj ze mną zgodzi, że żaden kraj na świecie, nawet Izrael, nie ma obrony przeciwrakietowej, która jest w stanie pokryć terytorium całego kraju.
No, doskonale wiemy, że Izrael, który chwalił się tą żelazną kopułą, która miała chronić całe niebo, no wtedy, kiedy Hamas przypuścił zmasowany atak wieloma rakietami, no po prostu nawet te zaawansowane technologicznie systemy nie były w stanie zwalczyć wszystkich rakiet, które były wycelowane. Również z założenia, no chroni się przede wszystkim infrastrukturę krytyczną, duże ośrodki zamieszkałe przez ludzi. Nie broni się każdej piędzi ziemi, bo jeżeli nawet ten system żelazna kopuła stwierdzi, że rakieta leci w takie miejsce, gdzie jednak są nieużytki, to rezygnuje ze śledzenia tego celu. Tak jest zaprogramowana, ponieważ jej zadaniem jest przede wszystkim zwalczać te środki bojowe, które zagrażają ludziom czy tym bardzo ważnym obiektom chronionym.
Panie generale, jak to wygląda u nas w Polsce właśnie te systemy obrony przeciwrakietowej, obrona polskiego nieba? Na ile to jest zaawansowane?
No tak naprawdę jesteśmy na etapie budowy. To jednak przez wiele lat system obrony powietrznej kraju był zaniedbany. Mamy uruchomione program Wisła, Narew, Pilica. Te programy od tego, które chroni nas przed rakietami balistycznymi, po systemy bardzo krótkiego zasięgu. No ale to jest w tej chwili ciągle na etapie pozyskiwania, czy to patriotów, czy systemów tego bardzo krótkiego zasięgu, budowy. No i sami też musimy mocno zainwestować w systemy rozpoznawcze, tak aby te rakiety, czy te niezidentyfikowane obiekty, które mogą nadlatywać ze wschodu, identyfikować i wykrywać odpowiednio wcześnie, bez względu na to, czy lecą na dużej wysokości, czy na niskich wysokościach. Widać wyraźnie, że to pokrycie nie jest jeszcze stuprocentowe, gdzieniegdzie są jeszcze przestarzałe systemy. Tak naprawdę dopiero za 5-10 lat będziemy mówić o tym, że mamy coś na wzór izraelskiej żelaznej kopuły, kiedy te programy będziemy realizować, a i tak nigdy nie będziemy mieć stuprocentowej gwarancji, że każda rakieta, która wleci na terytorium Polski, będzie strącona.
Panie generale, w takich sytuacjach, w tej sytuacji, w której teraz mamy miejsce, zawsze pojawiają się różnego rodzaju reakcje. Często to jest chaos, dezinformacja, ale na pewno najistotniejsze jest tutaj zachowanie spokoju i rozwagi. Co pana zdaniem powinni zrobić rządzący Ministerstwo Obrony Narodowej w tym momencie, w którym się znajdujemy?
No zdecydowanie tego typu uderzenia, czy nawet naruszenie przestrzeni powietrznej zawsze jest przez Rosję realizowane, nawet nie po to, żeby dokonać jakichś zniszczeń, tylko po to, żeby właśnie wprowadzić chaos, dezinformację, doprowadzać do jakichś wewnętrznych sporów, no bo takie cele im przyświecają. Stąd też kluczowa jest informacja i dobra komunikacja, nie jakieś zamknięcie się w gabinetach i rozmowy, tylko na bieżąco uczciwe, otwarte komunikacja ze społeczeństwem, przekazywanie tych informacji, które są pozyskiwane. Nie są one jakąś tajemnicą objęte niesamowitą.
Mhm.
Widać wyraźnie, że wtedy, kiedy nie ma rzetelnej komunikacji i informacji, no to otwiera się pole do różnego rodzaju teorii spiskowych i do chaosu.
Panie generale, czy to jest właśnie ten czas, kiedy, no nie wiem, może Ministerstwo Obrony Narodowej powinno wystosować jakiś komunikat?
No dowództwo operacyjne już zareagowało bardzo dobrze, bo też podkreślić, że to dowódca operacyjny, a nie minister obrony narodowej odpowiada za reagowanie w tego typu sytuacjach. Minister nie ma takich kwalifikacji wojskowych, nie studiował i nie dysponuje bezpośrednio i nie integruje działań rozpoznawczych, wywiadowczych czy działań związanych z obroną rakietową. Stąd też pewnie to przyzwolenie ministra obrony narodowej jest, żeby jednak dowództwo w takich sytuacjach po prostu przejmowało inicjatywę. Dlaczego mamy się dowiadywać o tego typu kwestiach typowo wojskowych, militarnych za pomocą powiedzmy ministra, skoro lepiej na ten temat i większą wiedzę posiada dowódca operacyjny. Oczywiście za zgodą ministra obrony narodowej też tego typu konferencje czy informowanie mediów po to, żeby ludzi uspokajać, po prostu nie wprowadzać paniki.
Mhm. Panie generale, to jeszcze krótkie pytanie na koniec. Jak pan sądzi, ile czasu zajmie wyjaśnianie okoliczności tych spraw? Ile czasu będziemy czekać na jakąś konkretną ekspertyzę czy też opinię biegłych?
Mam nadzieję, bo to nie wymaga zbyt dużo kwestii, że jeszcze dzisiaj dowiemy się, co tak naprawdę się stało. Natomiast już śledzenie tutaj kwestii, skąd ta rakieta była wystrzelona, jakie intencje przyświecały, czyli takie szczegółowe wyjaśnienia, to mogą zająć nawet do kilku tygodni, no ale wtedy, kiedy zidentyfikowane, znalezione zostaną szczątki, a z tego co wiemy, rakieta do końca była, czy ten obiekt do końca był śledzony, no to powinniśmy mieć informację, co tak naprawdę spadło i już te podstawowe informacje, które mogłyby uspokoić opinię publiczną, czy poinformować, powinny jeszcze dzisiaj być pozyskane.
Panie generale, bardzo dziękuję za tą rozmowę, za ten komentarz. Przypomnę jeszcze informację News Telewizji Republika.
Po godzinie 9 rakieta spadła w miejscowości Wożuczyn Cukrownia w powiecie tomaszowskim. Był to teren niezamieszkały, nie ma ofiar i to jest informacja telewizji Republika. Wciąż pojawiają się nowe wiadomości, nowe komunikaty. Oczywiście o wszystkim na bieżąco będziemy Państwa informować, dlatego zachęcam do pozostania z telewizją Republika. Wracamy po krótkiej przerwie z kolejnymi gośćmi i z kolejnymi rozmowami. I jeszcze na koniec krótko właśnie ta oficjalna informacja, która pojawiła się na Platformie X, Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych. Państwo również widzą tą wiadomość na ekranie. W godzinach porannych w przestrzeń powietrzną RP od strony granicy z Ukrainą wleciał niezidentyfikowany obiekt powietrzny, który od momentu przekroczenia granicy aż do miejsca zaniku sygnału obserwowany był przez środki radiolokacyjne systemu obrony powietrznej kraju. Zgodnie z obowiązującymi procedurami dowódca